Miejski Ośrodek Kultury ze względu na wprowadzone obostrzenia jest zamknięty, ale nie oznacza, że nic się w nim nie dzieje. Wprost przeciwnie. Swoją działalność póki co prowadzi poprzez jakże popularną teraz formę online. Wystarczy wejść choćby na profil MOK-u na Facebooku i zobaczyć, jak działa w tym trudnym czasie. Placówka ogłosiła również konkurs na scenariusz animowanego filmu kukiełkowego o tematyce ekologicznej. Bawi Cię wymyślanie historii, kręcisz filmy, tworzysz animacje, lubisz pisać, interesuje Cię ekologia, a może po prostu masz czas i chcesz podjąć nowe wyzwanie? Jeśli choć na jedno z tych pytań odpowiedź brzmi tak, to znak, żeby wziąć udział w konkursie na scenariusz animowanego filmu kukiełkowego o tematyce ekologicznej.
Zadaniem konkursowym jest stworzenie scenariusza o tematyce ochrony środowiska, czyli problemach takich jak segregacja śmieci, ochrona fauny i flory, oszczędzanie wody czy energii prądowej.
Tematyka ekologiczna to również dbałość o środowisko, utylizacja odpadów, zanieczyszczenia powietrza, jak również sposoby zapobiegania dewastacji zasobów naturalnych ziemi i przeciwdziałania zmianom klimatycznym oraz ograniczenie nadmiernej konsumpcji i wpływ na zmianę stylu życia. Film według regulaminu powinien ukazywać problemy poruszane w wymienionych tematach z perspektywy młodego człowieka i być przeznaczony dla dzieci.
Przystępując do pisania scenariusza, pamiętać należy o grupie odbiorczej filmu, czyli dzieciach, oraz o technice realizacyjnej, którą będzie animacja z wykorzystaniem kukiełek.
Planowana długość filmu nie powinna przekroczyć 20 minut. Konkurs jest otwarty dla wszystkich uczniów szkół podstawowych i ponadpodstawowych. Prace mogą być przygotowane samodzielnie lub w zespole.
Aby wziąć udział w konkursie, trzeba przygotować dwa pliki. Gotowy scenariusz filmu, który nie powinien przekraczać 20 minut, oraz maksymalnie jednostronicowe streszczenie fabuły filmu.
Ostatecznym terminem nadsyłania prac jest 1 marca. Zgłoszenia, czyli gotowy scenariusz wraz ze streszczeniem oraz zgodą na przetwarzanie danych osobowych, należy przesłać w wersji elektronicznej na adres sekretariat@mokpabianice.eu. Jury wybrane przez organizatorów konkursu wyłoni wyróżnione scenariusze oraz wybierze jeden do realizacji i produkcji. Jurorzy, oceniając pracę, będą brali pod uwagę oryginalność pomysłu i twórczy charakter wypowiedzi, ciekawy punkt widzenia, jasność przekazu adekwatnego do wieku odbiorców, realność zrealizowania pomysłu oraz wartości edukacyjne. Nagrodą główną w konkursie jest rower oraz zrealizowanie scenariusza i produkcja filmu. Wszystkie niezbędne informacje znajdują się w regulaminie dostępnym na stronie Miejskiego Ośrodka Kultury oraz na Facebooku.
Jeśli już mowa o konkursach, to trwa drugi etap konkursu zatytułowanego Ze Zwikiem dla WOŚP. Kilkadziesiąt prac wpłynęło na konkurs plastyczny zatytułowany Ze Zwikiem dla WOŚP, który po raz czwarty zorganizował Zakład Wodociągów i Kanalizacji. Zadanie polegało na zaprojektowaniu kartki z motywem Świąt Bożego Narodzenia, ale i dodatkowo z elementem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Większość prac dotarła do nas drogą mailową, tak jak stanowił o tym regulamin. Przedszkole i żłobek Ulolka zaangażował się również w naszą zabawę i kartki nam dostarczono.
Kartki zostały wykonane w przeróżnych technikach.
Kartki są naprawdę przeróżne, nie ma dominacji jakiegoś tam szczególnego elementu, bo naprawdę jest tutaj pełne pole do popisu, że tak powiem, patrząc na nie. Są i malowane ręcznie, i klejone, i takie bardziej świecące, świąteczne, wyjątkowe. Każdy na pewno ma element związany z wymogami, czyli z logo Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, z element świąteczny i kropelka z WIK.
Spośród kartek jury wybrało 37 najlepszych, pod uwagę brało kilka aspektów.
Kierowaliśmy się oczywiście kreatywnością, pomysłowością tych wszystkich prac konkursowych, wiekiem uczestników, bo to też ma znaczenie, tak? Dodam, że najmłodszym uczestnikiem był chłopiec 20 miesięcy, który gdzieś tam, no pewnie z pomocą rodziców, ale tą kartkę stworzył. Także liczy się też to, że już tacy młodzi chcą brać udział w tego typu zabawach. Kierowaliśmy się też oczywiście, mówię, no tym, jak to wszystko jest przedstawione, tak, żeby ta tematyka była ściśle związana z naszymi wymogami.
Wybrane najlepsze kartki w poniedziałek 18 stycznia zostały opublikowane na profilu Zwiku na portalu społecznościowym Facebook. Oznacza to, że tak jak w poprzednich latach rozpoczyna się drugi etap konkursu. Każdy, kto posiada profil na Facebooku, może oddać jeden głos na wybraną przez siebie kartkę. Głosowanie potrwa do 29 stycznia do godziny 12.
Trzy kartki, które zdobędą najwięcej tych lajków, wygrają w tym naszym konkursie. Oczywiście oczekujemy na wzmożone i takie intensywne lajkowanie i patrzenie na tę pracę, na rozwój konkursu. Mamy nadzieję, że będzie się on cieszył popularnością i trzy prace, które wygrają, nagrodzimy wyjątkowymi nagrodami, a praca, która uzyska najwięcej lajków, czyli głosów, będzie kartką świąteczną Zakładu Wodociągów i Kanalizacji w tym roku.
Wyniki konkursu zostaną ogłoszone w dniu 29 finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, czyli w niedzielę 31 stycznia na Facebooku na profilu Zwiku. Teraz propozycja dla tych, którzy lubią robić zdjęcia. Wystarczy wyjść z domu z telefonem komórkowym czy aparatem fotograficznym i uwiecznić ulicę, przy której się mieszka. Na tym polega artystyczne przedsięwzięcie pod nazwą Portret Pabianic 2021.
Towarzystwo Miłośników Dziejów Pabianic jest organizatorem akcji Portret Pabianic 2021. To projekt, który zrodził się z pasji i zainteresowania starą ikonografią, mówi Sławomira Ruta, członkini towarzystwa.
Wiemy, że tych ludzi, którzy są tym zainteresowani, jest znacznie, znacznie więcej niż nasze szczupłe grono. To widać chociażby po aktywności w mediach społecznościowych, na kilku portalach związanych z taką tematyką. Proszę wierzyć, że czasem są to bardzo gorące spory, żeby na przykład ustalić, kiedy dane ujęcie zostało wykonane. Więc mając takie swoje doświadczenia, a przerzucamy tej ikonografii jednak sporo, stwierdziliśmy, że może pomożemy naszym potomkom, przyszłym pokoleniom, żeby łatwiej im było identyfikować pewne zmiany w mieście, które następowały w konkretnym czasie i spróbujemy zrobić właśnie swego rodzaju portret miasta, portret Pabianic.
W swój projekt Miłośnicy Dziejów Pabianic chcą zaangażować jak największą liczbę mieszkańców, których zadaniem będzie sfotografowanie choćby swojej ulicy, a to będzie stanowić swoistą kronikę naszego miasta. Nie wymaga to specjalnych zabiegów, wystarczy wyjść z domu i na przykład zrobić zdjęcie okolicy, w której mieszkamy.
Zrobili te zdjęcia tak, żeby ująć w sposób maksymalnie czytelny fasady, organizację przestrzeni, małą architekturę, zieleń, która jest w tym rejonie. I wykonane zdjęcia przesłali do nas na utworzony specjalnie dla tej akcji adres mailowy portretpabianic@gmail.com. My te wszystkie materiały zbierzemy, postaramy się stworzyć z tego najpierw taką klasyczną bazę danych tej ikonografii, która zostanie wykonana.
Przysłane zdjęcia mają zostać skatalogowane, tak aby każdy korzystający ze zbioru mógł łatwo trafić na interesujący fragment miasta. Organizatorzy akcji zakładają, że znajdzie się tam około 5000 zdjęć.
Pewnie będzie ich więcej, ale takie minimum zakładamy. W Pabianicach podobno jest są 322 ulice, więc jeżeli byśmy mieli 322 osoby, które zechciałyby po swojej ulicy wykonać taki spacer, to myślę, że ta część terenowa zostałaby wykonana błyskawicznie. Chcielibyśmy z kolei my ze swojej strony pierwszą część zamknąć na przełomie lipca i sierpnia. Tutaj wyznaczyliśmy sobie taką datę graniczną 31 lipca do zgłaszania zdjęć od mieszkańców. I wtedy pokazalibyśmy, co już się udało zrobić. A drugą połowę roku przeznaczylibyśmy na ewentualne uzupełnienie braków, o ile takie by były, bo może wcale ich nie będzie, może to będzie tak pospolite ruszenie, że po prostu raz, dwa w ciągu miesiąca czy dwóch cały materiał zostanie uzbierany.
Aby obiekty czy ulice na zdjęciach były zróżnicowane, można je sfotografować w różnych porach roku.
I to by było też bardzo atrakcyjne i ciekawe, bo mielibyśmy po prostu większą różnorodność ujęć takich sezonowych. Czasami No często mamy zdjęcia letnie i zimowe pewnych miejsc, a mniej na przykład jest wiosennych, jesiennych, a to są też bardzo ciekawe sytuacje przyrodnicze na przykład, które warto zadokumentować. Także jak najbardziej, jeżeli tylko ktoś będzie chciał kilka razy się przespacerować, to zachęcamy.
Organizatorzy proszą, aby wysyłać zdjęcia bez jakichkolwiek cyfrowych poprawek.
Raczej może nie retuszujmy, żeby to była rzeczywista dokumentacja. Jeżeli ktoś będzie chciał później skorzystać z tego materiału, bo założenie jest takie, iż ten, kto zrobił, udostępnia je po prostu bez żadnych ograniczeń, no to będzie takie działania podejmował, tak? Już w tej chwili możliwości obróbki cyfrowej są gigantyczne, więc każdy we własnym zakresie, kto będzie zainteresowany, może to zrobić. Natomiast nam by zależało na takiej bardzo realistycznej dokumentacji, więc jeśli chodzi o przesłanie do nas, to prosimy takie niepoprawiane.
Opis akcji Portret Pabianic 2021 oraz regulamin uczestnictwa w tym przedsięwzięciu znajduje się na facebookowym profilu Towarzystwa Miłośników Dziejów Pabianic.
Są tam zawarte dane dotyczące RODO. Trzeba podać swoje imię, nazwisko, datę wykonania zdjęcia, miejsce, którego ono dotyczy i wyrazić, przesyłając nam swoje zdjęcia, jednocześnie wyrazić zgodę na ich wykorzystanie przez nas do potrzeb właśnie akcji. Jest to prawo do publikowania, do wykorzystania przez innych użytkowników przestrzeni internetowej. Taka bardzo otwarta licencja na wykorzystanie tego materiału przez wszystkich zainteresowanych.
Podsumowanie akcji organizatorzy chcieliby zrobić pod koniec roku.
Teraz czas na dobre kino w wirtualnej sali Kinatomi. W piątek 22 stycznia, o czym już informowaliśmy w Drogowskazie Kulturalnym tydzień temu, rusza Tydzień Filmu Niemieckiego online. Przez tydzień do 29 stycznia na platformie mojeekino.pl po wybraniu oczywiście rodzinnego Kinatomi będzie można obejrzeć 8 filmów wyselekcjonowanych spośród tych pokazywanych na ubiegłorocznym Berlinale. Undine jest filmem otwarcia nagrodzonym Srebrnym Niedźwiedziem dla najlepszej aktorki. Tytułowa bohaterka Undine jest historyczką i pracuje jako przewodniczka w jednym z berlińskich muzeów. Prowadzi z pozoru zupełnie normalne i ułożone życie. Związany jest z nią jednak stary nordycki mit o zamieszkujących jeziora i rzeki istotach, które surowo karzą zdradzających je kochanków. Kiedy narzeczony zostawia Undine dla innej kobiety, jego los wydaje się być przesądzony. Bohaterka jest przekonana, że nie ma wyboru aż do momentu, kiedy zakochuje się w Krzysztofie. Niestety i na tej relacji pojawia się niebezpieczna rysa. Program Tygodnia Filmu Niemieckiego znajdziemy m.in. na stronie www.pełnasala.pl.
Przypominamy również o przedpremierowych pokazach dwóch filmów. 30 stycznia będzie można obejrzeć włoski dramat Złe baśnie. Jest to niepokojąca, groteskowa opowieść o poszukiwaniu samotności i lęku. Natomiast dzień później, 31 stycznia, w repertuarze znajdziemy fiński komediodramat W co grają ludzie, słodko-gorzką społeczną satyrę na pokolenie dzisiejszych trzydziestokilkulatków. Program kończymy przeglądem nowości wydawniczych.
Anna Mieszczanek, Przedwojenni. Historia o ziemiaństwie, o ziemianach. Książka składa się z kilku rozdziałów. W każdej bohaterem jest jakiś majątek ziemiański. Na przykład są to Wajdowie, Sapiehowie. Każdy rozdział jest bardzo dobrze opracowany źródłowo. Ma krótki rys historyczny, a potem opis majątku i dworu. Co w tym majątku uprawiano, co hodowano, jacy tam ludzie mieszkali, co osiągnęli, jak wychowane były dzieci. Przedstawia nam ogólne, codzienne życie w takim ziemiańskim dworze. Doprowadza tę historię autorka do wojny, a potem daje nam informacje, już krótkie, co w danym majątku, co z danymi ludźmi działo się po zabraniu im majątków, po parcelacji ich ziemi. Książka jest bardzo pięknie wydana, ma bardzo piękne ilustracje. Ilustracje cenne, bo ilustracje ze zbiorów Biblioteki Narodowej, Biblioteki Jagiellońskiej, Ośrodka Karta i prywatnych zbiorów bohaterów książki. Serdecznie polecam nie tylko dla historyków, nie tylko dla badaczy kultury, ale dla wszystkich.
Zachęcam do przeczytania książki wielkiego kalibru. Wielki kaliber to nie jest tylko wielkość tej książki, ale to jest również książka wielkich autorów. Aleksandra i Daniel Mizielińscy, wspaniała para twórców książek dla młodszych czytelników. I jeżeli słyszymy Mizielińscy, to wiemy, że będzie grafika wspaniała, ale treść równie wspaniała. Wydawnictwo Dwie Siostry wydaje takie wspaniałe książki. Którędy do Yellowstone. To jest taka komiksowa historia, podróż po parkach narodowych świata. Bizon, Wiewiórka i gołąb zostają zaproszeni najpierw do Stanów Zjednoczonych, właśnie do Yellowstone, ale potem odwiedzają jeszcze bardzo wiele innych parków narodowych. Spotykają tam niesamowite zwierzęta, wspaniałe rośliny poznają, ciekawe zjawiska przyrodnicze. Serdecznie polecam do zapoznania się rodziców również. Można się dowiedzieć naprawdę wspaniałych i ciekawych rzeczy z tej książki. Którędy do Yellowstone.